Można powiedzieć, że cyberterroryzm to jest przeprowadzanie akcji terrorystycznych w cyberprzestrzeni z wykorzystaniem zdobyczy technik informacyjnych. Cyberterroryści wykorzystują tak naprawdę wszystkie dostępne techniki związane z cyberatakami na rynku, które są dostępne. Jednym z takich głównych zagrożeń obecnie dla biznesu jest tak naprawdę ataki ransomware, które są w stanie wstrzymać działalność firmy na długi okres, jeżeli firma nie jest na to gotowa, żeby sobie z takim atakiem poradzić. Mocno uciążliwe są również ataki DDoS-owe, Distributed Denial of Service, bardzo, że tak powiem, popularne od czasów rozpoczęcia wojny w Ukrainie. Takim kolejnym ważnym zagrożeniem dla biznesu jest wyciek danych, który może być bardzo kosztowny pod względem kar finansowych, ale również utraty reputacji. W tych wszystkich atakach, zagrożeniach, o których wspomniałem wcześniej, bardzo istotną rolę odgrywają ataki phishingowe, które tak naprawdę są obecnie najczęściej stosowane, żeby skompromitować infrastrukturę danej organizacji. Zdecydowanie należy zwrócić uwagę na to najsłabsze ogniwo, jakim jest człowiek w tym całym systemie bezpieczeństwa informacji, czy też cyberbezpieczeństwa. Dlatego w pierwszym kroku należy zadbać o świadomość pracowników, o tą cyberhigienę. Właśnie po jednej stronie mamy kształtowanie świadomości cyberhigieny po stronie pracowników, natomiast to wszystko musi być wsparte systemami bezpieczeństwa. T-Mobile jako wiodący dostawca takich kompleksowych rozwiązań cyberbezpieczeństwa zapewnia szereg systemów, szereg rozwiązań, produktów cyberbezpieczeństwa dla naszych klientów. Jednym z takich produktów jest Security Operations Center as a Service właśnie dla klientów z rynku B2B. Mamy również dostępne Anti-DDoS as a Service, tak aby chronić naszych klientów przed atakami typu DDoS, Denial of Service, i dodatkowe usługi typu zarządzany firewall na przykład.